Cześć i zapraszam Was na dziesiąty odcinek z kariery zawodnikiem, oczywiście bramkarza. A będziemy grać przeciwko Pogoni Szczecin, to na pewno, i Zagłębia Lubin. Mamy czwarte miejsce, więc no, przydałoby się wygrać. dwa zero przegrywamy z Pogonią Szczecin, więc nie za ciekawie. Widzimy się po meczu.
Będzie teraz zmiana składu na boisku. Z rożnego w okolice jedenastki. No, nie najlepiej teraz w obronie. Zapowiadało się nieźle, jednak nie tym razem. Błąd. Tracą piłkę. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Leonardo Koutris. Teraz może być groźnie. Uwaga! Nie może tego zmarnować! Mamy sygnał z ławki. Nastąpi zmiana. Ciekawe, co pokaże nowy gracz. Mało zaskakujący to był strzał. Mogło tu być groźniej.
Dobre ustawienie zrobiło swoje i umożliwiło tak pewną interwencję.
Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Strata Widzewa. Koulouris. Z tego może coś być. Przerzuca piłkę nad linią obrony. Mamy uderzenie. Korner dla Widzewa. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Niepewne teraz zagranie w obronie. To była interwencja do statystyk.
Otrzymuję teraz informację, że w meczu Cracovii mamy zmianę wyniku.
To kolejne trafienie dla Cracovii. Daje im to prowadzenie dwa do zera. Minęła osiemdziesiąta szósta minuta.
Dziękujemy za tę informację. Mierzone dośrodkowanie w pole karne. Nie najlepszy strzał głową. Łatwo pada łupem bramkarza.
Dla golkipera tej klasy to musiała być kaszka z mlekiem.
Weszliśmy w ostatnią fazę meczu, ale chyba nie mamy co spodziewać się jakichś specjalnych emocji. Miejscowa drużyna kompletnie dzisiaj zawiodła.
Jeśli w końcówce nie wydarzy się nic nadzwyczajnego, to skończy się dwubramkową porażką. Mam nadzieję, że fajerwerki zachowali właśnie na te ostatnie minuty.
Niezbyt udana próba przerwania akcji. Na razie mogą odetchnąć. Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Gramy dalej, Widzew z korzyścią. Widzimy teraz, że do czasu meczowego doliczono minutę. Ładna piłka w uliczkę. Gol! Jeszcze w tym meczu nie skończyły się emocje. Jeszcze będzie gorąco.
Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować. Strzelec zachował zimną krew i z najbliższej odległości pokonał bramkarza.
Mamy teraz wynik dwa do jednego. To ostatni gwizdek. A więc drużyna gospodarzy musi pogodzić się ze stratą trzech punktów.
To nie
No i koniec meczu. Nasz bramkarz tutaj dużo nie miał do bronienia. No ale też Widzewowi udało się honorową bramkę strzelić. Mimo że przegrali jeden do dwóch. Następny mecz zagramy z Zagłębiem Lubin. Zobaczymy, jak sobie poradzimy. Czytujemy od razu trening.
No i zagramy od osiemdziesiątej czwartej minuty. Widzimy się po meczu.
Jest przerwa w grze, zatem można przeprowadzić sygnalizowaną wcześniej zmianę.
Przyda im się ten zastrzyk świeżości. Do końca meczu niewiele, a trzeba pilnować nieznacznego prowadzenia. W końcówce jeszcze wszystko może się zdarzyć.
Kibice w niepewności. Jedna bramka przewagi nie daje marginesu na błąd. Do końca jeszcze pięć minut. Blokuje teraz bardzo groźny strzał. Dobrze się zastawia, utrzymuje się przy piłce. Stracili teraz piłkę. Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. I co? I słupek! A, wydawało się, że mogą mieć okazję. Nic z tego.
Szkoda, że ten strzał się nie udał. Byłoby praktycznie po meczu, bo w tak krótkim czasie odrobić dwubramkową stratę to już chyba niemożliwe. Ale skoro nie ma bramki, to kto wie.
Może mówić o pechu. Mało brakowało, udało się tylko obić bramkę. Teraz to drużyna przeciwna kontroluje grę. Damian Dąbrowski wychodzi do centry. Dobre teraz zachowanie w obronie. Wybijają to dośrodkowanie. Dośrodkowanie przejęte w obronie. Wybicie na uspokojenie gry. Dobre przerwanie akcji rywala. To dobre ofensywne podanie. Uwaga, udany przechwyt teraz. Wdowiak. Dobra piłka na dojście. To nie był taki zły strzał, ale zabrakło odrobiny celności.
Jak będą stwarzać podobne sytuacje, wyrównanie będzie w ich zasięgu.
Za takie zachowanie musiała być żółta kartka.
Sędzia nie ma wątpliwości, że to jedyne rozwiązanie.
Będzie zmiana. Czy wywołana kontuzją, czy bardziej taktyczna? Może się okaże za chwilę. Na tablicy świetlnej jedynka. Tyle trzeba doliczyć do podstawowego czasu gry.
Teraz, co za sytuacja! Gol, gol! Zostawiają rywala w tyle już na dwa trafienia. Nie zostało wiele czasu. Mogą już chyba odetchnąć. Mateusz Wdowiak. Połyka kolejne metry. Jest ciekawie. Może być bardzo groźnie. Jakubko. I oto słyszymy końcowy gwizdek. Gospodarze cieszą się z trzech punktów.
Świetna dyspozycja w dzisiejszym spotkaniu przełożyła się na dwubramkowe zwycięstwo.
No i koniec spotkania. Widzew Łódź pokonuje u siebie dwa do zera Zagłębie Lubin. Łatwy to mecz nie był dla drużyny Widzewa. Bramkarz też trochę miał sporo pracy. No ale dał radę. Jak się Wam podobało, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, ocencie, zostawcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco, żebyście nic nie przegapili na kanale. Wpadajcie też na kanały moich kolegów, na Futsal Bez Barier. Trzymajcie się i do usłyszenia.